Pacjenci dr Ewy Krzyżaniak mają powody do uśmiechu.
Nazywam się Szymon Meissner. Do kliniki Partner Dent trafiłem kilkanaście lat temu i tutaj poznałem dr Ewę Krzyżaniak. Moje problemy z zębami zaczęły się dosyć wcześnie i pani doktor zajęła się kompleksowo wszystkimi moimi problemami. Na początku była to wymiana wypełnień, dbanie o higienizację zębów. W późniejszym czasie pani doktor również założyła mi parę licówek na zęby, a ponieważ uśmiech jest dla mnie bardzo ważny i bardzo istotny w życiu codziennym, w pracy, w życiu biznesowym, te wszystkie problemy pani doktor po prostu rozwiązywała na bieżąco. Miałem również osadzonych kilka implantów. Pięknie pani doktor wszystko za każdym razem objaśniła, pokazywała na monitorze, jak wygląda cały cykl tego zabiegu. W związku z tym cała moja ciekawość była zaspokojona. Od początku do końca czułem się w bezpiecznych rękach. I tak naprawdę mogę powiedzieć, że pani doktor to jest takie nasze słoneczko. Nie tylko chyba dla mnie jako pacjenta, ale również dla wielu innych.
Teraz masz wszystko w jednym miejscu. Partner Dent to kompleksowa opieka w zakresie implantologii, nowoczesnej ortodoncji Invisalign, stomatologii zachowawczej i estetycznej. Pełna diagnostyka i leczenie w jednym miejscu, z płatnością rozłożoną na raty. Więcej na poznańsieuśmiecha.pl.